Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Dzisiaj będę prezentował Państwu Hyundai'a i dwadzieścia z dwa tysiące czternastego roku, czyli jak widać już po samym, e, przodzie wersja po faceliftingu. E, na początku muszę dodać i znacząco podkreślić, że samochód ma dwie ogromne, e, zalety. Jest bezwypadkowym, na całej swojej powierzchni posiada pierwszy oryginalny lakier oraz posiada mały, ale w pełni udokumentowany przebieg sto jeden tysięcy kilometrów. E, oczywiście auto sprowadzono osobiście przez nas z Niemiec, jesteśmy jego pierwszym właścicielem w Polsce. Jak widzicie, samochód jest zarejestrowany w Polsce, posiada ważne badanie techniczne oraz oczywiście ubezpieczenie. E, autem bez problemu od zaraz można poruszać się po polskich drogach, nie widzę tutaj żadnych przeszkód. E, samochód w bardzo dobrym stanie, e, technicznym, jeszcze lepszym wizualnym. E, auto nie wymaga żadnego wkładu finansowego, e, na start. Wszystko w tym samochodzie jest dograne na ostatni guzik. E, auto przeszło u nas, e, typowy serwis eksploatacyjny. Wymieniliśmy tutaj olej w silniku, filtr oleju, e, filtr powietrza, filtr kabinowy. E, ponadto, e, świece zapłonowe. Taka, e, normalna u nas eksploatacja właśnie tak wygląda. Wszystko po to, by Państwo nie musieli inwestować w ten samochód swoich pieniążków. Na tylnej osi zamontowaliśmy nowe klocki hamulcowe. E, te poprzednie miały jakieś trzydzieści do czterdziestu procent jeszcze, e, użyteczności, dlatego postanowiliśmy je wymienić, żeby dopełnić, e, takiej całości w tym aucie. E, oczywiście prezentacja ma na celu pokazać Wam samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Auto jest używane, e, co jeszcze raz podkreślę, jest bezwypadkowe. E, z tym oczywiście trzeba się liczyć, że na lakierze mogą zostać, e, jakieś normalne ślady użytkowania podczas normalnego użytkowania tego samochodu. E, każdy element blacharski sobie prześwietlimy od A do Z. Jeśli będą jakieś, nie wiem, rysy, zadrapania, e, czy wgniecenia, oczywiście, e, przybliżymy je, pokażemy, e, ale tutaj z lewej strony wszystko wygląda, e, wzorowo. Jeśli chodzi o tył, z tyłu na zderzaku jakieś delikatne zarysowania, e, po prostu od wkładania jakichś rzeczy do bagażnika, jak widzicie. Tutaj, e, czy tak samo w tym miejscu, e, pod, tutaj, pod tym odblaskiem zobaczcie takie drobne zarysowanie. E, jest to tylko i wyłącznie tylny zderzak, e, więc myślę, że nie ma się czym martwić. E, prawa strona, e, drzwi, błotnik, przód, tył, wszystko w bardzo dobrym stanie. E, z tego co pamiętam, to auto miało jeszcze, e, kilka odprysków na przedniej masce. No, za chwilkę do nich przejdziemy. Tak, dokładnie w tym miejscu raz, dwa, jakieś cztery odpryski po prostu od kamieni na przedniej masce, e, czyli znowu Nic groźnego. Przednia szyba, jak Państwo widzą, czwórka, czyli czternasty rok, oryginalna Hyundai'a, nigdy nie wymieniana. Reszta szyb również jest oryginalna z czternastego roku, tak jak i cały samochód, co również podkreśla to, co właśnie mówię, że auto jest bezwypadkowe. Z zewnątrz, moi drodzy, ten samochód już widzieliście. Tak więc myślę, że możemy przejść do wnętrza, które również zachwyca swoim stanem. Zaczniemy standardowo sobie od bagażnika. Zapomniałem dodać, że samochód stoi na, e, muszę to tylko zweryfikować, na chyba na czternasto, na czternastocalowych kołach e, stalowych z oryginalnym kołpakiem na oponie wielosezonowej. E, jeśli chodzi o bagażnik, miejsca jest e, moim zdaniem sporo. Mamy podświetlenie, e, mamy jakiś uchwyt jeden czy drugi na siatki z zakupami. E, pod wykładziną mamy zestaw naprawczy oraz zobaczcie dwa takie kwadratowe, dwie takie kwadratowe wnęki na jakieś drobne przedmioty do zagospodarowania przez po prostu następnego właściciela. Przepraszam może za jakość, ale słońce niestety nie wybacza. Auto jest w stu procentach kompletne, wszystkie plastiki i inne rzeczy są na swoim miejscu. Tak jak widzicie, mamy również półkę bagażnika. Jeśli chodzi o część pasażerską, również bez żadnych zastrzeżeń. Tapicerka, zobaczcie, w bardzo dobrym stanie. Fotele, drzwi, tapicerki, podsufitówka również bardzo dobrze. Na dwóch bocznych tylnych fotelach mamy mocowania Isofix. Tutaj podłoga, wszystko czyste, zadbane, pachnące, takie jak być powinno. Z tej strony również bardzo fajna rzecz, o której bym zapomniał. Samochód jest zakonserwowany przez poprzedniego właściciela w Niemczech, co może nawet świadczyć właśnie te zaślepki w tych newralgicznych miejscach, z jednej jak i z drugiej strony oraz również z przodu. Jeśli chodzi o podwozie w tym samochodzie, nie ma tam żadnej, również tak samo tutaj. Jeśli chodzi o podwozie w tym samochodzie, nie mamy tutaj mowy o jakiejkolwiek korozji. Zresztą cały samochód jest pozbawiony właśnie rdzy. Podwozie wygląda znakomicie. Jeśli ktoś będzie naprawdę zainteresowany tym samochodem, dzwońcie, piszcie. Postaram się zrobić jakiś materiał wideo lub po prostu zdjęcia tego podwozia. W środku mamy książkę serwisową, schowek jest wentylowany. W tym miejscu możemy wyłączyć poduszkę powietrzną pasażera. Oczywiście nasza wizytówka zostaje w samochodzie. Fotele, jak widzicie, w bardzo dobrym stanie, bez żadnych przetarć czy dziur po papierosach. Wszystko wygląda bardzo dobrze. Myślę, że najbardziej ciekawi Was również miejsce dla kierowcy, ponieważ pewnie ten, kto kupi ten samochód, przyszły właściciel będzie tam spędzał największą ilość czasu. I tutaj miejsca jest pod dostatkiem.
Ja mam metr osiemdziesiąt pięć wzrostu, spokojnie mieszczę się w tym samochodzie. Zobaczcie, ile jeszcze za mną zostaje miejsca na nogi. Tak więc sam za sobą spokojnie usiądę. Wnętrze praktycznie bez żadnych oznak zużycia. Mamy dwie elektryczne, oczywiście sprawne szyby, cały samochód, elektryka, wszystkie podzespoły są w bardzo dobrym stanie. E, tutaj delikatnie tylko, e, przetarta ta rączka od otwierania czy zamykania drzwi. E, praktycznie jest to niewidoczne, ale jest coś takiego, więc to warto zaznaczyć. E, fotel bez żadnych przetarć, bez żadnych dziur. E, zobaczcie, szycia, wszystko w bardzo dobrym stanie. E, ładna biała nitka dookoła fotela. Oczywiście regulowany przód, tył, góra, dół plus oparcie. E, te przyciski oczywiście od regulacji wysokości świateł, wyłączenie lub włączenie kontroli trakcji oraz podświetlenie całego, e, kokpitu, całej deski rozdzielczej. Samochód posiada przebieg sto jeden tysięcy siedemset dwadzieścia pięć kilometrów. Auto jest cały czas odpalone, od kiedy nagrywam ten film, pewnie nawet o tym nie słyszeliście. E, tak więc naprawdę to też podkreśla to, jak ten silnik jest cichy, jak on bardzo dobrze pracuje. E, takie duże wbudowane radio z wyświetlaczem, e, centralnie umieszczonym. Mamy również komputer pokładowy, możemy sprawdzić ilość, którą możemy jeszcze przebyć na danym paliwie, średnie spalanie i tak dalej. Również tam wyświetlane są informacje, e, z radia. Radio oczywiście jest sprawne, posiada wejście C D, M P trzy oraz wejście A U X, e, które jest umiejscowione tutaj na dole. Oczywiście klimatyzacja, która jest sprawna, e, nie chciałbym, żeby było inaczej przy temperaturze na zewnątrz na dzień dzisiejszy dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza. E, w tym miejscu schowek dosyć głęboki, spokojnie telefon czy portfel się tutaj mieści. E, popielniczka nieużywana, e, jakieś, e, miejsce na drobne przedmioty. Tutaj również skrzynia biegów manualna, pięciobiegowa, e, hamulec ręczny, dwa miejsca na kubki z napojem. Tutaj ktoś po prostu woził, e, taką popielniczkę. E, myślę, że bardziej to służy jako śmietniczek, ale mieści się spokojnie, jest oryginalne. Tutaj znowu jakaś wnęka na drobne przedmioty. Klakson również działa, cały samochód, e, w stu procentach sprawny, gotowy do jazdy od zaraz. E, auto w bardzo dobrym stanie technicznym oraz wizualnym. Technicznie, jeśli chodzi o zawieszenie, hamulce, wszystko w porządku. Tutaj Państwo nie muszą ponosić żadnej inwestycji, jak i w całym samochodzie. E, podkreślmy sobie jeszcze walory tego samochodu. Przepraszam, jeszcze tego nie dodałem. Auto posiada dwa kluczyki. Jeden oryginalny typu scyzoryk, drugi widać, że był dorabiany, e, zwykły tak naprawdę taki goły do otwierania drzwi, ale oczywiście auto też odpali. E, tak więc to jest bardzo fajna informacja. E, podsumowując, e, ten samochód jest bezwypadkowy. Na całym, na całej swojej powierzchni posiada oryginalny lakier. Auto posiada udokumentowany przebieg sto jeden tysięcy kilometrów. Przebieg jest oczywiście oryginalny. E, wielosezonowe opony, czternastocalowe koła, oryginalny kołpak. E, samochód nie wymagający żadnego stanu, e, Samochód nie wymagający żadnego wkładu finansowego. Auto jest zarejestrowane, ubezpieczone, z ważnym badaniem technicznym, gotowy do jazdy od zaraz. W razie pytań zapraszam do kontaktu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!